Witajcie, moi drodzy. Tym razem ponownie ja, tym razem samotnie. Poopowiadam wam o serialu Wikingowie, już dziś bez pomocy kolegów lub koleżanek z planu. Doszliśmy już do sezonu 5 i no niestety zbliżamy się ku końcowi, no bo jak wiemy, jeszcze zostanie odcinek sezon 5B, 6A i 6B. A jak wiecie, w sezonie 6B już nie występowałem, więc zobaczymy, ile jeszcze odcinków przed nami. Ale spokojnie, jeszcze na pewno wam coś poopowiadam. Wiem, że nie powinno się tego robić na początku odcinka, ale skoro dziś mamy 17 odcinek, to myślę, że to wcale nie jest tak na początku, bo to już jest w końcu bliżej końca niż początku, tak? Do czego zmierzam? Chciałbym poprosić Was o subskrypcję. Jak to zrobić? Na dole pod tym filmem jest taki czerwony przycisk. I jak on jest u Was czerwony, to znaczy, że nie subskrybujecie mojego kanału. I wtedy fajnie by było tak zrobić klik, żeby on się zrobił szary, a obok jest dzwoneczek. Możecie też kliknąć, bo kilka osób już miało do mnie pretensje. Roland, dlaczego my nic nie wiemy o tym, że nowe odcinki powstały? Obejrzeliśmy 3 pierwsze i później już nie wiedzieliśmy, a ich już jest 16. Więc żeby takie sytuacje się nie zdarzyły, kliknijcie, a na pewno dostaniecie w pierwszej kolejności informację o tym, że wyszedł kolejny odcinek. Więc żeby nie było na mnie, klikajcie ten czerwony przycisk, a będziecie poinformowani. A pamiętajcie, że obiecałem wam, że jak będzie 500 subskrypcji, to zrobię jakiś konkurs i taki kufel może stać się waszą własnością. Więc możemy spróbować, nie? <clears throat> Dobra, więcej się nie wygłupiam. Nie będę wam przecież dawał kursów, jak klikać subskrybuj na YouTube, bo pewnie o tym wiecie. W czasie, jak będziecie klikać ten przycisk subskrybuj albo łapkę w górę, albo cokolwiek, może pisać nawet komentarz, to ja w tym czasie przypomnę wam, że oglądacie ten odcinek na własną odpowiedzialność. Jeżeli nie oglądałeś sezonu 5, więc możesz być niezadowolony, jeśli zdradzę ci jakieś tutaj fakty z tego sezonu, z tego serialu. Więc wyłącz ten odcinek, obejrzyj najpierw serial i następnie wróć, żeby dokończyć. Ok? Więc jak to już mówiłem 16 razy, intro.
Sezon piąty rozpoczął się dla mnie już od odcinka pierwszego. Postanowiliśmy zdobyć York. Bardzo długo kręciliśmy to zdobywanie Yorku, odbijanie z jednych rąk do drugich. Ten York przechodził. Tak naprawdę było to dobrych kilka tygodni, które spędziliśmy na planie właśnie w tym Yorku. A York był wybudowany na terenie Ashford. Studia w Ashford. Tam właśnie, gdzie był wcześniej Paryż, gdzie też był wcześniej Kattegat i inne miejsca z serialu. A teraz sobie zrobili York. Wszyscy oglądaliście serial, więc wiecie, co się działo do odcinka trzeciego. Do tego czasu za dużo mnie nie widać nigdzie, ponieważ nie było żadnych ciekawych scen, o których wiedziałem i wolałem się wtedy przemykać między krzakami a budką z żarciem, gadając, dyskutując z innymi wikingami, którzy też się ukrywali, którzy nie chcieli biegać po siódmym planie. Ale jednego dnia dostaliśmy bardzo ciekawego maila. I teraz go pozwolę sobie przeczytać. Oczywiście już tłumaczenie na język polski zrobię. Cześć wszystkim. Jutro w użyciu będzie maszyna deszczowa. Nie wiemy jeszcze, ile osób i kto będzie mokry, ale przypuszczamy, że tak się stanie. Dlatego zalecamy wziąć ze sobą ręcznik i suchą bieliznę, którą później będziecie zmieniać. No i właśnie tak brzmiał ten e-mail. No to skoro tak, wiadomo było, że coś fajnego się szykuje. Już kiedyś wspominałem, po co jest maszyna deszczowa na planie, ale przypomnę, ogólnie deszczu naturalnego nie widać w kamerach. Znaczy, no chyba że jest jakaś nawałnica, no ale wiecie, jak często zdarzają się nawałnice. Ale ogólnie taki deszczyk padający, no jest niewidoczny. Widać jego efekty, ale nie widać, jak pada. A tutaj potrzeba było konkretnego efektu deszczu. No a druga sprawa, no ciężko w Irlandii przewidzieć, kiedy będzie deszcz, bo on zazwyczaj pada wtedy, kiedy go się nie chce, ale wtedy, kiedy potrzeba, to go nie ma. Więc stwierdzono, że trzeba zastosować maszynę. Maszyna robi w ogóle takie wielkie krople, niewyobrażalnie duże.
które jak roztrzaskują się na tobie, to czujesz, jak dostajesz, jak jesteś bombardowany tym deszczem. Najgorzej jak dostajesz w twarz, bo to naprawdę boli wręcz. Jak się roztrzaskują twoje oczy, twoje powieki i przez chwilę nic nie widzisz w momencie dostania taką wodną kroplą w oko. No i oczywiście maszyna deszczowa powoduje, że można zwiększyć intensywność, zwiększyć, zmniejszyć i można bardziej ten deszcz kontrolować. No to więc od samego rana zacząłem bardzo intensywnie brać udział w kręceniu się wokół kamer i wokół asystentów reżysera, którzy będą wybierali za chwilę ludzi do tych scen, które będą się działy. No i nie pożałowałem, no ale dobra, jedziemy dalej. York zrobiony w studiu miał tak naprawdę trzy ulice. Środkową, zewnętrzną, wewnętrzną i te trzy ulice zbiegały się w samym środku, jak gdyby, to znaczy na dziedzińcu Yorku. Zresztą zobaczcie na fotografii. Nas ustawili, jedną grupę wikingów postawili w środkowej uliczce, nas postawili w uliczce zewnętrznej. Mnie jeszcze tam całą wielką grupę, którą zresztą za chwilę zobaczycie też w urywkach filmowych. No i nas schowali i oni coś zaczęli robić na tym dziedzińcu, przygotowywać wszystko do kręcenia i zaczęto wybierać, kto ma wybiec później za chwilę na ten dziedziniec, bo cała akcja miała się dziać na dziedzińcu. My byliśmy ustawieni troszeczkę dalej, żeby mieć ten czas na rozbieg, na rozpęd, na przygotowanie, więc nie wchodziliśmy na ten dziedziniec, tam się coś działo. No i doszło do sytuacji, że już nam powiedzieli, że mamy się przygotować. Nie wiedzieliśmy, co jest na dziedzińcu nadal. Przed nami ustawili kaskaderów, czyli też miało być coś poważniejszego. No i na dany znak mieliśmy wybiec i ustawić się w takim rzędzie z tarczami przed sobą, tak byśmy robili taki jednorzędowy shield wall. No i zrobiliśmy to. No, dostaliśmy sygnał, action, rolling, rolling, action, action i wybiegamy, ustawiamy te shield walle, kamery nas filmują i sfilmowali nas, jak tam robimy te straszne miny. Cut, cięcie i powrót na miejsce wyjścia.
Oczywiście za chwilę powtórka, robią action, wybiegamy i znów kamery nas filmują, jak robimy tam te miny straszne. Znowu powrót. Maszyny nadal nie była uruchomiona, chociaż już wisiała maszyna. Po jakimś czasie nas znowu wołają, tym razem wybiegamy, a przed nami stoi armia angielska. No, zaczęło się robić ciekawie. Oczywiście kamery gdzieś były między tymi Anglikami poustawiane, nad Anglikami, żeby było widać, że oni stoją, jak gdyby są z nami naprzeciwko nas. No i cięcie i powrót do kolejnego dubla. Słyszymy, że maszyna zostaje uruchomiona, deszczowa. My nie dostaliśmy żadnych innych informacji, więc trochę dziwne. Nie wiedzieliśmy, co mamy robić, no ale poczuliśmy się, że może to samo. No i więc wybiegamy, stajemy, maszyna leje na sam środek tego dziedzińca zamkowego. Tam jest wóz. Później w filmie się dowiedziałem, że tam był Ivar, który siedział przy tym wozie. Wtedy jeszcze tego nie widziałem. Wybiega nagle Ubbe z bocznej uliczki i krzyczy: Charge! No i widzimy, że kaskaderzy ruszyli do przodu. Więc jak kaskaderzy ruszyli do przodu, to my też za nimi pobiegliśmy. Kaskaderzy pobiegli się zderzyć z wojskiem angielskim. Normalnie tarczami wbiegli. Że ja miałem taką okazję, tutaj Artura miałem z boku, my z Arturem się tam gdzieś przepchnęliśmy, też pełne zderzenie z tymi Anglikami. Puf, doszło do tego pełnego zwarcia takiego, tam udajemy oczywiście, że się bijemy. Nagle jest cięcie. Cięcie, maszyna wyłączona i powrót. No i za chwilę, słuchajcie, wracamy na miejsce. Ja jestem przemoknięty. Musicie sobie wyobrazić, że ta maszyna powoduje, że jesteś przemoknięty do skóry. Nic nie zostaje, ścieka z ciebie ciurkiem ta woda. Jesteś całkowicie mokry. Ja oczywiście ściągam buty, wylewam wodę z tych butów, bo to żadna przyjemność, jak ci chlupie cały czas w butach. I nagle podbiega jakiś asystent reżysera i krzyczy, że co wy zrobiliście? Oczywiście na statystów bierze. Za chwilę za nimi przybiega jakiś tam wzburzony kaskader, szef kaskaderów, mówi, że jesteśmy nieodpowiedzialni, bo pobiegliśmy tam, zderzyliśmy się z tymi kaskaderami, że to mogło być niebezpieczne, mogliśmy komuś krzywdę zrobić. Boże, zaczęło się dziać nie wiadomo co. Ja się tam nie przejmuję, bo stwierdziłem, że tylko słuchałem, mówię, co tam będę dyskutował. Słońce piękne świeciło, więc chciałem się jak najszybciej wysuszyć, bo wiedziałem, że to nie jest ostatni raz, jak biegniemy w tą maszynę.
I w tym momencie dostaję informację, koleś, asystent reżysera czy kaskader pokazuje, mówi, tylko ty możesz zostać. I pokazuje na mnie i na Artura. I się okazuje, że to my mogliśmy zostać, bo reżyserowi się podobało. Mówię, ups, no to super. No i powiedzieli teraz, że ma być taka zasada, że kaskaderzy plus ja z Arturem biegniemy razem do zderzenia, a reszta statystów musi się trzymać kilka kroków za kaskaderami. Mówię, wow, ale fajne wyróżnienie. Takie rzeczy się rzadko zdarzają na planie. Oczywiście są osoby, którym się to zdarza bardzo często, są osoby, którym się to nie zdarza nigdy. Więc mi się to zdarzyło, bardzo się z tego powodu ucieszyłem. Coś nowego. Szkoda tylko, że nie dostałem tak zapłacone jak kaskaderzy, ale fajna zabawa była. No ale dobra, to nie koniec historii. I teraz wyobraźcie sobie, że wziął nas tam któryś kaskader i tłumaczy, że tutaj mamy uważać, bo teraz jak będzie ta szarża, to my pobiegniemy, przed nami będzie jakiś dwóch kaskaderów, przede wszystkim przede mną. Mamy uważać, bo oni będą padać na ziemię przed nami i mamy przeskakiwać przez tych kaskaderów i dopiero wtedy ma dojść do zderzenia. No i oczywiście przygotowanie, action, my wybiegamy, dochodzi do zrobienia tego muru, Ubbe wychodzi z boku, krzyczy charge, szarżować. No i biegniemy. No oczywiście te krople, wiecie, te krople zalewają ci twarz, więc nie widzisz, no ale trzymam tą tarczę, tu za tej tarczy nic nie widzę. Wiecie, to jest jak z ciężarówką, nie? Tu ograniczone pole widzenia, że wydaje ci się, że widzisz, ale tak naprawdę nic nie widzisz. Jak przed ciężarówką stanie jakiś człowieczek, to w ogóle go nie zauważysz i go rozjedziesz. Ja miałem to samo, trzymam tarczę, tu mi leci na oczy woda, tu jest tarcza na tej mojej wysokości, więc ja nic nie widzę, co jest przed tą tarczą. Więc patrzę w dół i przeskakuję jednego kaskadera, który mi leży pod nogami, przeskakuję drugiego kaskadera, puh, zderzenie. No i tam udajemy, że się bijemy. I cięcie i okej. No i wracamy, ja znowu suszę, tak jak to robiłem za każdym razem, wylewam wodę z butów, oczywiście już nas przygotowują do następnego natarcia. I sytuacja się powtarza, charge, biegniemy, wbiegam, patrzę, leży jeden przedstawiciel kaskaderów na ziemi, więc go przeskakuję, dwa kroki, trzy kroki dalej, cztery kroki dalej, nie widzę tej kaskaderki, która miała przede mną leżeć, no to więc mówię, dobra, no może upadła gdzieś indziej, improwizowała albo coś.
I dochodzi do zderzenia. Puf, tarczami tam nawalamy się, znaczy wiadomo, udajemy, że się nawalamy. I wyłączają maszynę, cięcie. I w tym momencie robię krok do tyłu, żeby odejść. Bo oczywiście za mną też byli statyści, więc musiałem dopiero odejść, odchylić się i w tym momencie sprzed tarczy wypada mi kaskaderka. No trochę się przestraszyłem. Podchodzę do niej, się pytam, czy wszystko w porządku. No co się okazało? Za szybko chyba natarłem lub ona za późno upadła i pech chciał, że nie zdążyła uciec, a pęd, który gdzieś tam miałem, szarpnął ją, ona się gdzieś musiała zahaczyć, może o tarczę czy coś, no i już nie potrafiła upaść przede mną, bo ja ją pchałem. No i doszło do zderzenia i ona się znalazła między moją tarczą a tarczą tą angielską. To znaczy moja tarcza to pół biedy, bo to była jakaś miękka tarcza, lekka, więc ona taka może się dostosowała, dogięła się do niej. Gorsza była ta tarcza angielska, bo to były naprawdę ciężkie, twarde tarcze, w ogóle tak fajnie wyprofilowane na rękę, ale naprawdę były twarde, więc no ale dziewczynie się nic nie stało i jakoś to poszło. Wiecie, a ta dziewczyna to jeszcze była w ogóle, wiecie, w wielkości, nie wiem, Marty, mojego gościa, który był kilka odcinków temu. No taka niziutka dziewczynka, więc naprawdę jestem ciekaw, jak ona się czuła. No ja chyba się nigdy tak nie poczułem. Ja bym musiał chyba się zderzyć z tirem, żeby coś takiego odczuć. No ona to odczuła pewnie zderzając się ze mną. No może ja nie miałem takiej prędkości wtedy, żeby coś jej się stało, ale dla mnie było śmiesznie. Na szczęście był to ostatni dubel i mogliśmy się zacząć suszyć. Oczywiście w międzyczasie odbywały się inne bitwy na dziedzińcu. Ja już nie chciałem w nich uczestniczyć. Stwierdziłem, że to już mi wystarczy na cały dzień. Tam jeszcze na końcu tego dnia była taka bitwa, która była filmowana z drona. Widać ten cały York, jak się bijemy. I to też była fajna sytuacja, bo podzielili nam na każdego wikinga, który miał się tam bić, dali jednego Anglika. No i mieliśmy udawać na zasadzie tam jeden raz, drugi raz, jeden raz, drugi raz, jeden atakował, drugi atakował, no żeby tylko był ten ruch.
I w pewnym momencie dostałem w tarczę i chciałem zrobić krok do tyłu, żeby no, przygotować swój cios. Tylko niestety odwiązała mi się takie coś na buty, zawsze, żeby postarzyć buty, obowiązywaliśmy takimi starymi szmatami. I ten jeden sznur od szmaty spowodował, że nadepnąłem sobie na to i z całym, że tak powiem, z całą moją masą przewróciłem się od tak na plecy, tutaj tarcza, tu topór. Ten Anglik, w ogóle ten statysta się tak zdziwił, co się stało, bo on tam niedelikatnie uderzył tym mieczem, a to wyglądało bardzo efektownie. No i w tym przypadku efektywnie, bo przecież powalił mnie, powalił wielkiego wikinga. No, oczywiście mu wytłumaczyłem, że wszystko w porządku. Stwierdziłem, że fajnie, bo może będzie to nagrane. Nie było, akurat tego nie było. Widać, jakieś inne ujęcie poszło do serialu. Ale okej. A najlepsze to było to, że nie dość, że to był mój najlepszy dzień na planie serialu Wikingowie chyba od początku, to jeszcze jakie moje było zdziwienie, gdy kilka miesięcy później, gdy już wyszedł cały sezon na DVD, kolega przysłał mi zdjęcie, pisze mi: Roland, jesteś na okładce, znaczy jesteś na rozkładówce tego DVD. I to była właśnie ta akcja, kiedy szarżowaliśmy z Arturem i zderzaliśmy się. Ekipa z Francji, oni robili zdjęcia. W ogóle zapraszam na ich Facebooka, oni mają bardzo fajnie dużo, dużo zdjęć z serialu Wikingowie, takie, których nie można zobaczyć nigdzie indziej. Nie wiem, czy oni mieli jakieś prawa do tego, nieważne. Oni robili bardzo dużo tych zdjęć. No i właśnie tam się znajduje, więc jak rozłożycie okładkę sezonu 5, to będę tam. Fajnie, nie? A i tak jeszcze zapomniałem powiedzieć, że <laughs> jak już skończyliśmy kręcić w tej wodzie, znaczy z tej maszyny, to się rozsiedliśmy na takich dużych ławach i tworzyliśmy loże szyderców. To znaczy oglądaliśmy, jak inni mokną, my już się susząc na super słoneczku. I to jest właśnie jedno zdjęcie tej drugiej loży szyderców. Po drugiej stronie tej loży szyderców była ta druga loża, ta nasza loża, w której my szydziliśmy z tych, co mokną. Jeszcze w dalszej części odcinka możecie zobaczyć dużego Piotrka, o którym też już wspominałem w poprzednich odcinkach. Ten, który zagrał w reklamie Guinnessa. I możecie zobaczyć jego wielkość, jak zobaczycie, jak on wyglądał na tle drzwi do komnaty Haralda. Haralda, tak. Harald musi go przesunąć, żeby dojść do drzwi, a drzwi tylko wystaje taka mała ramka za Piotrka, więc ogrom. A na końcu odcinka, wtedy gdy Chwicerk wraca do Ivara, że go nie chce opuścić, że zostaje razem z nim, wtedy tam miałem okazję być zasłoną słupka, które ustawiła produkcja, ale to słupek nie miał być widoczny, więc ja musiałem go zakrywać, a że go musiałem zakrywać, więc starali się tą kamerę jakoś tak ustawiać, żeby jak najmniej kierować na ten słupek. No i właśnie takim sposobem się tam nie dostałem, chociaż tam ostro krzyczałem, żeby wracał ten Chwicerk z powrotem do Ivara. No ale widać, za słabo krzyczałem. Słuchajcie, w odcinku czwartym sezonu piątego taką fajną rzecz zauważyłem, ale popatrzcie, czy to nie jest śmieszne, jak tutaj ktoś wygrzebuje z rekina jakieś wnętrzności. Tak, klapkę otworzył, wyprzątnął rekina, klapkę upuścił, klapka się zamknęła, rekin już posprzątany. Naprawdę bardzo, <laughs> bardzo się z tego śmiałem, bo wiecie, jak już wcześniej wspominałem, ja przeglądam odcinek Wikingów w przyspieszonym tempie i bardzo często uważam na to, co się dzieje właśnie na drugim planie, bo tam pierwszy plan jest mało interesujący, bo to wszyscy oglądają, a tak naprawdę na drugim planie można dopiero zobaczyć tak naprawdę fajne rzeczy. Więc popatrzcie na drugi plan. Tam jest dużo więcej ciekawych rzeczy, niż wam się wydaje. Później w kolejnych odcinkach tam były bitwy. Pamiętam, że coś robiliśmy, ale to jak przez mgłę, gdzieś tam chyba, nie wiem, bujałem się po jakichś krzakach. No ale doszło do tej, w odcinku 8 doszło do takiej wielkiej bitwy, gdzie się wszyscy już bili tam jedni przeciwko drugim, jedni wikingowie przeciwko drugim wikingom, szarże ułańskie jednych, drugich, ci w prawo, ci w lewo. Tam można było brać udział tak naprawdę po jednej i po drugiej stronie. Tylko dawali nam inne proporcje.
Dali nam inne proporcje, innych kolorów i tak naprawdę przestawiali ci, co byli najpierw z przodu, to szli do tyłu, ci, co do tyłu, to szli do przodu, dostawali inny kolor proporców i biegliśmy z jednej strony, ci sami z drugiej. To znaczy nie biegliśmy, biegliśmy zawsze w jednym kierunku, kamery tylko to pokazywały z dwóch różnych ujęć, tak jakbyśmy szarżowali zupełnie inni ludzie, a byliśmy to samo było. Ja szarżowałem dla jednych, dla drugich, więc ogólnie, jak to już też wspominam, magia kina, nie? Fajna w ogóle sytuacja była, jak któregoś razu przyszedł asystent reżysera i mówi, że musimy nagrać takie w ogóle sceny i reżyser powiedział, że kamery są na górze i w ogóle kto będzie najszybciej biegł, ten będzie miał fajne ujęcia. No te ujęcia są fajne, mnie tam nie ma, bo jakoś w takich tego typu zawodach brać nie lubię udziału, a po drugie tak pod górkę biegać. Boże, to się można spocić przecież, nie? Trochę tam pobiegałem wtedy, bo problem był z ukryciem. Nie było tam drzew, nie było tam krzaków, więc chcąc nie chcąc trzeba było brać udział, bo jak ktoś spał na polu walki, to było go widać i asystenci bardzo martwiąc się o zdrowie, żeby ktoś czasami tam nie zamarzł lub nie zasnął, to go tam szturchali i kazali wracać na plan. A ogólnie, że dużo ujęć było dosyć takich szerokich, więc spać nie można było na planie, więc trzeba było biegać. No, dla zdrowia no tam trochę pobiegałem. No, muszę się przyznać, że zarobiłem na te tam swoje pieniądze, które nam płacili. No i końcówka, czyli 10. odcinek sezonu 5A przyniósł tam wiele zmian. Zginął Halfdan, zabity przez swojego brata filmowego. Zginęła Astrid, odbyła się ta wielka bitwa, na której mnie nie było. Później na końcu Lagertha w końcu zaczęła się starzeć, no, najwyższy czas. No i jeszcze Rollo po coś płynie, tak? Czyli coś wydarzy się w sezonie 5B. No i tak właśnie zakończyła się kolejna serialu część. <clears throat> A teraz tak trochę odejście od serialu. Na koniec odcinka, bo mam suchar, nawet kilka sucharów. Słuchajcie. Podeprę się. Co mówi wiking w warzywniaku? Odynie. Ilu wikingów potrzeba było do wkręcenia żarówki? Żadnego. Bo nie mieli wtedy jeszcze żarówek. Mówiłem, to są suchary. Jeszcze jeden suchar. Gdzie uwielbiają żeglować zombie wikingowie? Do Morza Martwego.
Dlaczego wikingowie mają zgagę po zjedzeniu urodzinowego torta? I to mnie rozśmieszyło. Bo zapomnieli najpierw zdmuchnąć świeczki. No i tak kilka takich dowcipów gdzieś tam znalazłem i tak właśnie pomyślałem, a wy może znacie jakieś takie dowcipy o wikingach? No bo wiem, że teraz ogólnie się prowadzi, już nie ma dowcipów opowiadanych. Teraz to memy. Już teraz się nie mówi, ej, w towarzystwie, ej, opowiedz dowcip. Nie, nie, teraz się mówi, ej, pokaż ostatniego mema, jakiego masz. A ja bym chciał dowcipy. Oczywiście memy też mogą być, bo na przykład znalazłem takich kilka. Teraz one się pojawią. Może macie jakieś takie memy związane, nie wiem, ze statystowaniem, z wikingami, z serialem. Chociaż najbardziej bym chciał usłyszeć jakieś fajne dowcipy. No ale wiadomo, że to jest bardzo ograniczone. No ale wierzę w to, że coś znajdziecie, coś czegoś ja wcześniej nie znalazłem. Zobaczymy, nie? Liczę tutaj. Zostawcie coś w komentarzach, jeśli tylko jest taka szansa. No a teraz już będę znikał, bo muszę nagrać kolejny odcinek na kolejną niedzielę, żeby was tutaj nie zostawiać z pustką, dopóki mam jeszcze wenę i jeszcze jest szansa, żeby coś wam opowiedzieć. A wiecie, będę miał teraz zajęty tak tydzień, bo chciałbym po prostu gdzieś sobie pojechać, pozjeżdżać Irlandię, bo jest ładna pogoda, więc muszę szybko nagrać, żeby szybko zmontować, żeby już mieć co wrzucić. Więc nie przedłużam. I jeszcze raz coś tam chciałem, tak, subskrypcję, jeśli jest taka szansa, łapkę w górę, jeśli wam się podobało. No i w komentarzu jakieś dowcipy, bo to jest fajne, nie? Pozdrawiam, na razie i do za tydzień. Trzymajcie się.